M M sto trzydzieści pięć, telefon za trzydzieści dziewięć złotych. Niestety ja kupiłem za trzydzieści złotych w Lombardzie. Kamera jest, kręci, daje radę. Miało się telefony za pięć tysięcy, ale poszło się do fejmu, zaufało się ludziom i... I gramy dalej. Pokażę wam fajną miejsce. To tu? Czy nie tu? Szukamy skarbów Adbustera. Gdzie legalny Adbuster schował złoto? Gdzie schował skarb? tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. A w ogóle, Adbuster, powiedz mi jedno. Po twojej walce komuś się zrobiło chyba bardzo przykro, jak zobaczył prawdę o synu, nie? I sobie odszedł. Ciekawe, czy jest z ciebie dumny. Ze mnie dziadek jest dumny, wiecie? Mój dziadek wie o mnie wszystko. Więcej niż ja o sobie. Dziadek mnie kiedyś nauczył, że wiesz, jak się ufa kobietom? Uf, uf. Mówi, nie ufaj nikomu, nawet sobie. Czasami. Nie no, bekę targam. Zobaczcie, jakie fajne miejsce. Ty, a powiedzcie mi jedno, jakby jakiegoś waszego znajomego pobiło, pobiła policja, to byście mu kazali iść na policję, żeby złożył na nich skargę? No kurwa, chyba trochę głupota, nie? A dlaczego żadni przyjaciele nie złożyli skargi, tylko powiedzieli, że jestem chory psychicznie? Ty, a posłuchajcie, może być chyba chory psychicznie, jak ci pobije policja, policja ci się wbije do domu, a twoi znajomi mówią, że jesteś pierdolnięty. No jestem pierdolnięty, bez kitu, bo dalej nie umiem tego wyjaśnić. Oni też nie. Oni mówią, idź to wyjaśnij. Ja mówię, do kogo? Do kogo mam iść? Do Najwyższej Izby Kontroli? Do Banasia? Do kogo? Może do Ozdoby, do Jacka Ozdoby pójdę. O! Solidarna Polska. Nie no, bekę targam. Miłego dnia.